Trener Napoli unikał odpowiedzi na pytania o Piotra Zielińskiego. Wiele wskazuje na to, że transfer Polaka do Al Ahli jest na ostatniej prostej. Agent Mohameda Salaha dementuje plotki o transferze. Oszukał piłkarski świat na 127 milionów euro i w wieku 24 lat być może ucieknie do Arabii Saudyjskiej. Znamy ewentualnego rywala Rakowa w kolejnej rundzie eliminacji do Champions League, a przygoda Kamila Piątkowskiego powoli się kończy i nie wiadomo co dalej. Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was na kanale ngnw, no i zapraszam na dzisiejszy film. Standardowo każdego fana piłki nożnej zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania całego kanału. Wiele ciekawych czy też interesujących treści jest tutaj publikowanych, więc warto sprawdzić. A BETFAN, czyli sponsor tego kanału, oczywiście ma dla Was promocję bonus 200%. Oprócz tego, że na sam start z kodem NGNW10 otrzymujecie freebet o wartości 10 zł, to także możecie otrzymać wspomniany bonus 200%. Polega on na tym, że wpłacacie na przykład 150 zł, a możecie grać za 450. Szczegóły i regulamin całej promocji znajduje się na dole w opisie. Ja Wam życzę miłego dnia i zapraszam do oglądania. Zaczynamy od Arsenalu, który zdobył pierwszy puchar w tym sezonie. Po serii rzutów karnych pokonali Manchester City i zdobyli dokładnie tarczę wspólnoty. Kanonierzy jednak przegrywali i do wyrównania doprowadzili dopiero w 11 minucie doliczonego czasu gry. Następnie doszło do dogrywki, a później do rzutów karnych, w których to pomylił się Kevin De Bruyne oraz Rodri. Sadio Mane przed rokiem opuścił Liverpool na rzecz Bayernu Monachium, aby już teraz grać w Arabii Saudyjskiej, dokładnie to w Al Nassr wspólnie z Cristiano Ronaldo. Medialne doniesienia w ostatnich dniach mówiły również o tym, że inna gwiazda The Reds opuści klub i przeniesie się do Arabii Saudyjskiej. Mianowicie chodzi o Mohameda Salaha, którym to zainteresowało się Al Ittihad, czyli obecny klub Karima Benzemy. Liverpool miał otrzymać za Egipcjanina 60 milionów euro, a sam zawodnik za tylko dwuletnią umowę mógł liczyć na 180 milionów euro i tym samym zarabiałby naprawdę niewiele mniej od samego Cristiano Ronaldo. Agent piłkarza zareagował na te doniesienia, dementując je. Napisał, że Salah pozostaje w Liverpoolu, no a gdyby miał odejść, to w ostatnim czasie nie doszłoby do odnowienia umowy z The Reds. Jak już wiemy, Salah w obecnym klubie pozostanie, jednak nie wiadomo, co wydarzy się z piłkarzem, który w roku 2019 oszukał nie tylko Atletico Madryt, ale i cały piłkarski świat na 127 milionów euro. Oczywiście mówię o Joao Felixie, który przez te 4 lata zaliczył niesamowity zjazd. Chelsea niestety nie podbił, nawet pomimo tego, że chciał tam pozostać, to nie doszło do porozumienia w sprawie wykupu pomiędzy klubami. W ostatnich dniach Duma Katalonii zaczęła się nim interesować, a jego słowa o tym, że transfer do Barcelony to spełnienie jego marzeń, sprawiły, że w Madrycie, delikatnie mówiąc, nie jest lubiany, a kibice Atletico Madryt domagają się, aby z klubu Natychmiast odszedł. Saudyjskie Al-Hilal chce pomóc rozwiązać ten problem, oferując roczne wypożyczenie. Jednak Fabrizio Romano twierdzi, że transfer na Bliski Wschód jest mało prawdopodobny, a to z tego powodu, że priorytetem Joao Felixa jest pozostanie w Europie. Nie wiem, czy słowo przesądzone jest odpowiednie, ale coraz bardziej prawdopodobne wydają się być przenosiny Piotra Zielińskiego do Arabii Saudyjskiej, a dokładnie do Al-Ahli. Napoli ma dostać za Polaka 25 milionów euro, a sam zawodnik podpisać trzyletnią umowę, na mocy której za jeden sezon otrzyma 15 milionów euro. Nie ma co ukrywać, są to zdecydowanie większe pieniądze niż te, na które może liczyć we Włoszech. Jeżeli wybierze tę ofertę, to w ogóle nie będę zaskoczony. Co ciekawe, to wczoraj wieczorem Napoli rozegrało sparing z Augsburgiem. Wygrało ten pojedynek 1-0, ale nie tylko na boisku, ale nawet w składzie meczowym nie zobaczyliśmy Zielińskiego. Trener Rudi Garcia zapytany o nieobecność Polaka odpowiedział do dziennikarzy: jesteście inteligentni, nie mam nic więcej do powiedzenia. Ponoć wczoraj miała zostać przesłana ostateczna oferta za Piotra Zielińskiego, co w związku ze słowami trenera włoskiej drużyny istotnie koreluje. Odbyło się losowanie czwartej rundy eliminacji do Champions League i Raków Częstochowa może mówić o naprawdę niemałym pechu. Jeżeli uda im się awansować w dwumeczu z cypryjskim Aris Limassol, to trafią na zwycięzcę dwumeczu Sparta Praga FC Kopenhaga. Są to rywale na pewno z wysokiej półki. Te spotkania odbędą się w drugiej połowie sierpnia. No i zakładając, że Raków awansuje i w kolejnym dwumeczu pokona albo klub z Czech, albo z Danii, to zagra w fazie grupowej Champions League, czego im oczywiście życzymy. 5 milionów euro dostał Raków Częstochowa za sprzedaż Kamila Piątkowskiego do Red Bull Salzburg. Transfer z 2021 roku zapowiadał, że kolejny Polak rozpoczyna wielką karierę. Wierzyliśmy, że za kolejne 2-3 lata zgłosi się po niego inny, jeszcze większy klub, a my jako reprezentacja zyskamy kolejnego świetnego defensora na wiele lat. Niestety wszystko wskazuje na to, że przygoda Piątkowskiego z austriackim klubem kończy się i nie wiadomo, co będzie dalej z Kamilem, tak powiedział austriacki dziennikarz w rozmowie z WP Sportowe Fakty. Z tego co wiem, Kamil jest nieszczęśliwy w Salzburgu i chciałby coś zmienić. Matthias Jaissle nie uwzględnił go w swoich planach. Nie wiem jeszcze, co planuje nowy trener Gerhard Stuber. Jest w tej pracy dopiero od kilku dni. Klub powiedział mi, że próbują sprzedać Kamila. Na dziś to koniec, dzięki Wam, że ten film oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Pamiętajcie, aby sprawdzić ofertę BETFAN, szczegóły macie oczywiście na dole w opisie tego filmu. Subskrybujcie kanał, aby kolejne materiały Was nie ominęły. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!